Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc, jak widzicie, druga część. Tutaj jesteśmy no, oczywiście na kanale Wiktorii. Tutaj nasza piękna willa.
Hejka.
Oliwii, nie Wiktorii.
Znaczy Oliwii.
Oliwii.
No, błędy, błędy naszego witania. No i trudno, tak. Dobra. Na kanale, no.
Ej, mówi się trudno, żyje się dalej.
No właśnie. Y, jestem mega głodna.
Ej, patrz, Ada.
Janek, zostało mi jedynie...
Na drugie, ej, pa.
Co? Wow. Ale mnie nie uderz. Nie, Janek! No i jak widzicie, takie to życie. Cały czas was zabijają.
Takie jest.
No ale cóż. A wiesz, że się przydadzą tu pochodnie?
No wiem, to i co zrób.
No. O, przyszła moja koleżanka Wiktoria. Wika, gdzie jesteś?
Co to jest?
Hejka.
Nie no.
Wiktoria, przy... Masz, Janek!
Dobrze, dobrze.
Uspokój się. Wiktoria, chodź, stój. Masz wełnę na łóżko. Weź trochę drewna sobie i zrobisz sobie...
<laughs> Teraz się nie weźmie.
Janek, nie zabijaj jej, bo... Masz, masz tu wełnę. I idź po trochę drewna i zrób sobie łóżko i zamieszkasz w naszej cudownej willi. Y...
Na pewno mi nic nie dacie.
Jak nie, ja ci wszystko...
No, w sumie masz rację.
No bo musimy, bo my jesteśmy.
Ja?
Y, wpadajcie na kanał do Wiktorii. Link znajdziecie w opisie.
Aha, aha, aha.
Link znajdziecie w opisie. Jak wpisać, żeby iść do kanału na Wiktorii.
Siebie, siebie, siebie.
Cicho.
Aha, aha.
Dorotka. Ym, idziemy teraz po pochodnie. Y, na razie zatrzymam, żebyście się nie nudzili, jak będę szukać węgla. Y, już mamy ten.
Dobra, Dorotka, mam strzały.
Mamy już ki
Patrz.
Zabijasz mnie, zabijasz.
węgiel.
Dobra, Dorotka.
Jesteśmy na żywo. Mamy już węgiel i robimy pochodnie.
Czekaj.
Nie we mnie, nie we mnie. Ode mnie, ode...
A ta Janek mnie zabił.
No bo mu chciałaś.
Nie
<laughs>
Ja
chciałam.
Ej, ona miała żarcie.
słyszałam.
Ej, wyś, wystrzeliło gdzieś.
Weź. Ym, Janek postawił nam na domu drzewka. Powiedział, że tak jest ładnie.
Nie, tak w ogóle nie zrobię.
No działanie.
No bo nie jest ładnie. Ale no co jego wyobraźnia. Szybko oświetlenie. Zaraz się zrobi szybką podłogę. No i my tak zawsze robimy w survivalu.
Cicho. Witajcie na moim kanale.
Yy, inaczej w survivalu nie robimy.
Zostawcie subskrypcję.
Mamy pooświetlany już domek.
Mogę sobie postawić
Czy zbierz łóżka.
Napiszcie mi w komentarzu, jakie wy
Trójkącik jak trójkąt.
O Boże, Janek, przestań.
najbardziej lubicie
A nie, to nie jest moje.
Zrobiłam drzwi.
bez mnie.
I teraz...
Tulipany? Ja muszę Najprawdopodobniej
Co?
I teraz wstawiamy drzwi. Jankowi przed nosem, rzecz jasna.
O, zrobimy sobie od razu
Stawiamy łóżka. Jak zwykle mojego nie przyniósł. Trzy.
Weź te boczkowe.
Ale ja też wolę dzisiaj spać. Czemu są... Dobra. Mm, jak będzie ranek, to wam pokażemy. Już mamy raneczek. No Janek, odejdź. Do... No i postaw mi.
O,
Mamy raneczek. No Janek, oddaj. Janek, odejdź. Mamy raneczek po raz kolejny, to mówię. Co to jest? Co to pisze? A no, no, ja chciałam się położyć. Ciężkie życie.
A kurde.
E? Idziemy zbierać piach na szyby. Y
Widziałem gdzieś tam.
y jak znajdę piach, to puszczę. Z, właśnie jesteśmy już przy piachu. Y, właśnie go zbieramy. Potrzeba dużo na ten dom. I piach się zapadł pod wodę. Dobrze, ja nie wpadłam. Ale boję się, że znowu zlecę. Tego nie kup, żebyś nie ten. Ile już masz?
dziewiętnaście.
To starczy.
Znaczy dwadzieścia dwa.
To już starczy. Uuu, woda, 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 woda. Dobra. Idziemy do domku, idziemy do domku. Chodź, chodź.
Ja sobie jeszcze wezmę.
Dobra. Yy, długa podróż, więc wracam po w krótkiej. No, jak szłam do domu, zauważyłam węgiel. No i wykopałam, bo my chcemy palić węglem, tak? No i tyle. Ale znalazłam też żelazo. Yy, zrobimy sobie ogródek, jak będzie go dużo. Jak to wykopię, wracam. Trochę nakopam i później musimy iść wykopać żelazko, bo kończy mi się kilo, szybka rozmowa z krówką, zabita, mamy jedzonko. Szybki chickenek będzie, o proszę. Jezu, ja też mam całe. Dobra, no szybki chicken. Wszystko dokładziemy do... No już mamy szyby, jeszcze my tu dokładamy piachu. I żeby było y, szybciej, y, wkładamy węgiel. Wkładamy wszystko do skrzynki. No, myślę, że już.
O jedzenie to sobie wezmę.
I robimy mhm, ten kilo. I jak będę tam szła, no to wtedy zobaczycie.
Doszliśmy tu i już zbieramy żelazo. Myślę, że będzie go dużo, bo potrzebujemy, zrobimy wiaderkę i zrobimy od razu ogródek. O, będzie. Jak nic będzie na wiadro.
Ja za chwilę przyjdę, zaraz się widzimy.
Co? I jeszcze wezmę zero węgielek. No osiem myślę, że nam starczy.
A weź mi popilnuj, jak mi zgaśnie tablet, to weź ty, żeby...
No. Yy, I tak, teraz się podsadzamy.
Problemy techniczne.
Yy, jak słyszeliście jakieś głosy w tle, to moja yy, koleżanka, tym proszę się nie przejmować. Problemy techniczne. Haha.
Houston.
Ha. Dobra. Yy, myślę, że jeszcze wykopiemy jakiś węgiel, bo mamy go mało. Ale myślę, że go w ogóle spotkamy. Bo jestem... O, no i mówisz samo za siebie. Jak go wykopię, to się zobaczy. Węgiel wykopany, mamy dwadzieścia trzy. Jak będziecie chcieli, w następnym odcinku wlecimy do tamtej dziury. Tak.
Ja dla was wlecę.
Nie teraz, w następnym odcinku.
A przygotowania.
Ja na to nie patrzę.
I przygotowania.
Yy, w tym odcinku jeszcze, nie w tym, tylko w następnym będą jednak przygotowania, a w jeszcze innym będzie yy, ten. Będziemy tam wpadać.
A może jak zostawicie na przykład dwieście łapek, to będziemy kopać diamenty.
U. Tak, ja już mam cel na je. Na nie.
Do kopalni się trochę wkopać niżej.
Wkopiemy się do, do samego bedrocka. Jak będziecie chcieli, żebyśmy się wkopali do samego bedrocka, też się wkopiemy i sami zbierzemy drewno na drabinki. Ja znowu kopię węgiel, ale no to szybko, szybko go wykopię. Dobra, już po... <gasps> Jezu, widzicie jakie my tu mamy... Gdzie węglem go bije? Dobra, te śmieci z ekwipunku później wywalę. Trochę się widzowie boję tam wchodzić, ale jest więcej żelazka.
Zaczynamy i
Jezu, Janek mnie wszystko tu atakuje. Spadaj, pajączku. Co ty? No i ten właśnie. Y, kopiemy węgiel, to znaczy żelazo to ja na chwilkę. Widzimy się po... Y, widzowie, tak się zrobiło, że spędzamy tą noc w kopalni.
żarcia. A nie mam jedzenia.
Y, a jesteś głodny?
Fuck.
To dam, masz. Ja trochę mam. Spędzamy noc w kopalni, nie wiem jak przeżyjemy.
Gdzie, gdzie, gdzie? Ach.
Ale mamy węgiel. W sumie już prawie jest tak.
Trzymaj.
Kopiemy dalej. Yy, czekaj, Janek. Ile oddałeś mi to jedzenie?
No,
Czekajcie, bo y, właśnie y, zobaczycie, jak my tu...
Ej, gdzie ty?
Jeju, Janek, dobra, później. O, tu jest. Zobaczycie, jak będzie. Jeszcze na razie kopiemy, spędzamy czas w kopalni, znajdujemy inne kopalnie, tak. I ja chcę iść tam. Bardzo chcę iść tam. Mi bardzo zależy na żelazku, na żelazie. No jak zwykle fajnie, jesteśmy w kopalni, ale jest ślepy zaułek. Ale chodź, Janek, weź, weź crafting. Yy, tutaj widziałam takie przejście. Tam u góry, ty bez kitu, tam jest przejście, chodź. Ty idziemy tam? Janek.
No.
To idziemy. Mamy kobla.
Czekaj.
Tam, tylko jakby tu zrobić schody.
Poka. Ja mam trzy dirta. Ale ty...
Nie, to będzie prestiż. Nie umiem nawet schodów robić, ale jestem Minecrafta nieudacznikiem. <laughs> Odejdź!
Ja wiem, patrz.
No. Wow, spir... Janek! Nie waż się.
Woda, czekaj. Weź ty mi postaw na przykład jakąś pochod.
Dobra, odejdź. Ja idę pierwsza w takim razie.
Czekaj.
Zatykaj ją.
Mam wełnę.
Chodź.
Co tu?
Idziemy tu. Ja spływam!
Czekaj, bo tam...
Spływ kanoniczny.
Ej.
Kanały mnie porwały. No dobra, trudno. Tu jest żelazko jest. I wyjście na dwór.
Jak to?
No tak.
Patrz, ja płynę. Ale tu jest ten węg.
Jak wykopię, to się widzimy. Moi drodzy, zaraz kończymy się kilof i nie... Obawiam się, że będziemy musieli wyjść z kopalni.
Trzymaj.
No jednak nie będziemy musieli wyjść, bo dostałam nowy. To widzimy się później. Widzimy się później. Słuchajcie, y, kopiemy się w dół. Taki mamy plan. Kopać się w dół. Y, już jesteśmy tutaj, ale no fajny ten. I nie wiem, czy w tym odcinku zdążymy się dokopać, bo to trochę zajmuje, ale no
To może do drugiego.
w następnym na stówę wkopiemy się już do bedrocka. Oglądajcie wszystkie odcinki. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i łapkami.
I o łapce w górę.
Pa, pa! Janek, chcesz się jeszcze pożegnać?
Nie, dobra, to już będę tu.
To pa, pamiętajcie, jeszcze raz powtarzam, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem.